Strony Bananek. Dziś wam pokażę moje nowe postacie. Mam dwie. Sami widzicie, bo... I uwaga, uwaga. Moja nowa postać to jest Leon. Leona wydropiłem ostatnio z Big Boxa. Bardzo się cieszę ogólnie. Zagramy sobie kilka rundek. I ogólnie bym chciał jeszcze was zachęcić na wbicie do klanu Polscy Sąsiedzi. Jak widać, nasz klan już się rozwija. Coraz lepiej nam idzie w tym klanie, więc zapraszam. Zagramy tam z 4 gierki, potem będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się filmik spodoba. Jak tak, to zostawcie lajka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i to wszystko z mojej strony. Teraz zagramy. Dobra, jeden leży. Teraz Mortisa trzeba będzie zabić, ale on ucieknie. Więc to już nie ma sensu. Pokampimy sobie na środku. Więc przypomnę, zostawcie lajka w górę i zapraszajcie i wbijajcie do naszego klanu. Znajomych nie dodaję, ale do klanu jak będziecie wbijać, to i będziecie mnie zapraszać do ten, to czasami będę wbijać, czasami nie, bo może będę nagrywać odcinek, nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie z tymi filmami. Niestety przegraliśmy, Dynamike tu jest dobry. Zagramy sobie teraz Leonem. Mam nadzieję, że wygramy. Oczywiście nie wbiłem za dużo Leona, bo niedawno go wydropiłem, więc wiecie. Jak będzie 20 rank Leona, to oczywiście nagram z tego odcinek. Tego nie ma, nie będzie tutaj ten czas. Nasze skrzyneczki. Ja mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Przepraszam, że tu mówię 50 razy, ale lubię o tym mówić. Kolejny leży. Teraz zabijemy sobie tego Karla. No i zabijemy go sobie, nie będę tak sojuszował.
Odpuścimy mu życie, czy nie? No i chce się bić. Zabijemy tutaj. Szybko. Chciałem cię oszczędzić, ale rzucasz do mnie tym głupim młotkiem, więc nie. Oczywiście niedługo będą odcinki z innych gier, ale na razie nie zamierzam zmieniać tej gry, bo dobrze mi się gra w Brawl Stars. Nie wiem, jak to wyjdzie dalej z naszym kanałem. Jak zasubskrybujecie nasz kanał, to po prostu będę się cieszyć i nie wiem co. Wbijajcie do naszego klanu Polscy Sąsiedzi. To na tyle w tym odcinku. Cześć.